Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Gothica jeden, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku co będziemy chcieli zrobić? Dzisiaj będziemy chcieli zajrzeć na tą arenę na pewno. Tam, tą, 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 tą arenę. Tam arenę. I chcemy sobie powalczyć z Kirgo, tak? To jest ten ziomek od strażników. Więc na pewno będziemy chcieli z nim powalczyć. Co będziemy chcieli jeszcze zrobić? Na pewno będziemy chcieli zagadać z Rączką, żeby nauczył nas jakichś super ekstratyków, żeby Diego stwierdził, ha, spoko morda z ciebie gościu. I będzie fajnie. Taki jest plan. I ogólnie to jeszcze mamy tego szefa śmiesznego. Cześć szefo. Snap. Siema.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół.
Który nam załatwi rzeczy. Póki szef gada, pamiętajcie też o taktycznej...
<laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Chcę twojej różowej zupy.
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Pamiętajcie o taktycznej łapie w górę, żeby ten tra- film trafił do jak największej ilości osób, moi drodzy, bo im nas więcej, tym weselej. Także taktyczny like dla zasięgu. A my dalej gadamy sobie z, z naszym szefem.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść.
Mhm.
Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami.
Ryżem i grzybami.
Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników.
Potrzebuję jeszcze trzy chrząszczy i parę piekielników. Powinno wystarczyć.
Pięć powinno wystarczyć.
Bo mam tyle nawet. Brzmi nieźle.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
A, Nek. Nek dostał w pizdę.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Gdzie mogę znaleźć chrząszcza?
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Dobrze. Czy ja mam w ogóle te składniki? Zobaczmy. Mam dwa chrząszcze. Jeden chrząszcz mi po potrzebny jest. Ile mam piekielników? Idę, chleb. Piekielników mam siedem, więc idealnie. Potrzebuję jednego chrząszcza i w sumie się z nim dogadamy, ziomeczku. Bardzo mnie to cieszy. Cześć, Rąsia. Potrzebuję jakiegoś skilla od ciebie, ale ja bym się wolał nauczyć napierdalać jednak, wiesz? Wiemy inny level, to z tobą dopiero pogadamy, bo to teraz nie będzie sensu. Ja chcę się nauczyć napierdalać, żeby być w stanie pokonać Kirgo na arenie. To na pewno chcę zrobić. W ogóle zobaczmy, co on za rzeczy nam dał. Co to za gówno jest? A, jedenaście damage, tak dwa na dziesięć. Ten toporek jest w miarę w miarę. Jest w miarę w miarę. Scatty.
Zrobisz również szkolenie.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Okej. pięćdziesiąt bryłek rudy, mam tyle. Broń jednoręczna, tak, chcę się nauczyć.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny. A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Aha. No spoko. No i dobra, mamy pierwszy level.
Przepuść mnie!
Słuchajcie, będzie teraz trzeba tak, zapisać. I czy ja mogę sobie ten topór po podostrzyć troszeczkę? Pamiętam, że się dało podostrzyć topór. Czy ja się muszę czegoś nauczyć najpierw? Chyba się muszę najpierw nauczyć tego w ogóle, skilla.
Hej!
Dobra, jeśli chcę, chcę przespać tylko spokojnie, typie. Śmiechowe, jak się, możesz się wjebać komuś na chatę i się nagle przespać do następnego poranka i nikt cię nie może opierdolić. To była chata... O, <laughs> wrócił z innego, z innego domu nagle. Dobra, Kirgo. Najpierw zobaczmy, jak w ogóle wygląda to machanie tym naszym mieczem. To mnie bardzo interesuje. Tu jest ręka. Teraz go trzymam w jednej ręce, to jest idealne. O, let's go! Dobra, trzeba szybkie ataki stosować w takim razie. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I powinniśmy go rozpykać bez problemu. Bo tego powinno ten... Prawa, lewa, prawa, blok.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Prawa, lewa, prawa, blok. Dobra, powinniśmy go pokonać. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, schowajmy na razie tą broń.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Chodź tu, Kirgo.
Co?
Mądrala!
Chodź, Kirgo.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć.
Ale ja chcę?
Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Nie, chcę się bić. Natychmiast.
W takim razie możemy zaczynać, jak tylko będziesz gotów.
Jestem gotów.
Chcę z tobą walczyć. Jesteś gotów?
Chodź za mną.
<clears throat> Dobra, save'ik taktyczny oczywiście. Chodź, Kirgo.
Dobra. Zaczynajmy.
To się już więcej nie powtórzy.
Niech wygra najlepszy.
Mam już dosyć tej
Nigdy więcej tego nie próbuj!
Gadajmy lepiej o czymś.
Ale mnie rozjebał. No wiecie co, zrobię inaczej, taktycznie. Dawaj, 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 dawaj.
Zapewne masz rację.
Ja mu kurwa nic nie robię.
Nigdy...
O wow.
Mam już dość tej paplaniny.
Ja mu nie jestem w stanie nic zrobić.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra. Zaczynajmy. Niech wygra najlepszy.
Ja nie jestem w stanie nic mu zrobić. Ja mu w ogóle kurwa damage'u nie zadaję, o chuj chodzi. Że jest o tyle dobre. Dobra, pierdol się, Kirgo. I don't go with you, my friendo. Fuck you, Dolan. Spróbujmy jeszcze z tym Mordragiem w takim razie. Jeśli Kirga nie jesteśmy w stanie pokonać, on niech sobie czeka tam na tej arenie. Pierdol się w rzodzie, żebyś do mnie nie zagadał przypadkiem. Ciń. Bloodwyn. To nie będzie znowu chciał zagadać.
Hej, ty!
Ja jebie, odczep się.
Do zobaczenia.
Zabiję cię kiedyś, zobaczysz. Swoją drogą sprawdzę. Jestem ciekawy, czy...
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Zapiszmy sobie. Jak po prostu wyskoczę do Bloodwyna i zacznę go klepać, czy się przyczepią do mnie strażnicy. To jest bardzo ciekawe.
Co chcesz zrobić z tą bronią? Zwycięzca bez dwóch...
Tak ze mną zrobił. O, jestem trochę za słaby. Za bardzo chojracze, wiecie? Za bardzo chojracze. Zobaczmy, ile mamy bryły grudy. trzydzieści cztery, tak średnio. No pięćdziesiąt zapłaciłem w sumie, no jest prawda.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
No fajnie, jakbym się nauczył, wbił jakiś jeden level, więc możemy pójść gdzieś tu pobiegać po sąsiednich tych rzeczach.
To już się więcej nie powtórzy.
Ewentualnie spróbować pójść na bagna. Też jest jakiś wybór. Świstek, dla ciebie już questa zrobiliśmy. Próbujemy jeszcze tego Mordraga uklepać, chociaż on też będzie silny jak cholera, coś mi się wydaje. Ale spróbujmy, spróbujmy.
Wątpię. To nie było zbyt.
Musimy znaleźć jakiś podstawowy armor w ogóle, bo teraz jest tragedia.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A nie, ja się z nim nie chcę klepać, bo ja chcę z nim iść do nowego obozu. Dobra, chodź na chwilkę tutaj. <clears throat>
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi.
No I see, I see.
Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy.
No, na razie to mi tak gówno da.
Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Może spróbować. Spoko. Smażmy sobie te rzeczy, słuchajcie. Mamy tu ogień. Mamy sporo łódek do usmażenia. Zajmijmy się tym.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Halo, gro.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Coś tam smaży, kurwa, ale...
Nie skończy.
Czy ty coś tam pichcisz? Czy coś gdzieś upichcił w ogóle? Sprawdźmy. Ja no smażę wszystkie te. Jeszcze siedem.
Nigdy nie skończy.
Patrzcie, look at this, guys. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Powinniśmy mieć wszystko usmażone teraz. O, idealnie. Jak usmaży mięso? Pyr, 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 w sekundę. Dobra, idziemy po tego chrabąszcza, łąszcza, szcząszcz, paszcz, paszcz, jeszcze tego. To gdzieś powinien być, z tego co pamiętam. Jeden. Siema, Przemek. O to chodziło. Chrząszcz. Ciebie też w sumie możemy walnąć. Halo! Jebnij tego chrząszcza! Kurwa mać. Bezimienny. Raus. Jeb chrząszcza. No nie, no najebany. Nauczyłeś się, kurwa, wymachiwać mieczem. Zajebiście. Dobra, pierdol się chrząszczu, naprawdę.
To się już nie powtórzy.
Możemy zamiar, zamiar trak traktować, to ja nie chcę mieć z tobą nic do czynienia.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W sumie, zanim pójdziemy do szefa, możemy iść tu teraz się dowiedzieć u kowala, jak szlifować bronię. To jest bardzo przydatne, bo to zwiększa nam damage broni troszeczkę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Do tego kowala można się przejść. Oj. Idealny skok. I like the skok.
Takie sprawy załatwiano.
Nie, kurwa! Uh. O ja, czasami się to buguje. Mam nadzieję, że teraz wejdę normalnie. Skocz. Nice.
To się chyba nigdy nie skończy.
Skok. Skok. Dobra, tu po lewej stronie jest kowadło.
Jeśli myślisz, że...
Jest Huno, który jest kowalem i chce mnie nauczyć kowalstwo.
To się chyba nigdy nie skończy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cześć.
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań.
No nieźle!
I lepiej, żeby
Chciałbym teraz być w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Okej. Aha. Okej.
Głupota.
Jak długo zajmuje ci wykucie jednego miecza?
To się już nie powtórzy.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
Ludzie zawsze.
Co powinienem zrobić?
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem.
Czekaj,
Potem rozbij ją na kowadle.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie mój problem.
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mógłbym ci je sprzedać, jeśli chcesz.
Kurwa, pokaż co tam masz.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
To się już więcej nie powtórzy.
Stal po prostu.
Tam się nie mieszam.
O Jezu, jakie to drogie jest. A nie chcesz kupić, panie, piekielnika?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Bo tego gówna.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
I tego, i tego. Tego też.
Pewnie masz rację.
Mięso drogie tymi czasy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Talerz może kupisz. Dobra, wyrównajmy rudą.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zapewne masz rację.
W sumie jeszcze ten jeden miecz możemy wydupić, bo on i tak jest słabszy dużo. Hop. trzydzieści mamy równość. Spróbujmy zrobić nasz pierwszy miecz. Ja pierdolę, diabeł, co ty robisz?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
dziesięć. Chcę jed- rozgrzaną stal jedną.
Tam się nie mieszam.
Znaczy zwykłą stal, bo ja sobie to rozgrzeję zaraz wszystko. Jeden.
Mam już dość tej paplaniny.
Nice. Kurwa, posuń się.
Ludzie zawsze gadają.
O, no już szybko poszło, widzę. Halo! O, not for dog. Sausage. Chyba już rozgrzał.
Pewnie masz rację.
Czy mam rozgrzaną stal? Tak.
Powinieneś wierzyć.
Rozgrzana stal. A już. Rozgrzane ostrze.
Mam już dość tej paplaniny.
To się już nie powtórzy.
Zapewne masz rację.
To już? I ostrze. Mamy ostrze. Okej.
To się już nie powtórzy. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ciekawe, czy mogę teraz... Chciałbym kupić narzędzie kowalskie. Za ile ja ci mogę to sprzedać?
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
Jestem ciekawy.
Można polegać, od co?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Po czterdzieści.
Inni nie powinni wiedzieć.
Unworth it.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To na zero wychodzę.
Mam już dość tej paplaniny.
Przestań, siema. Kurwa, wypadł z tego kamienia! O Jezu, dobra. Innego kamienia użyję w takim razie. U, właśnie, Fletcherowi mogę powiedzieć.
Nie chciałbym teraz być w jego
Chodzi o Neka.
Chodzi o Neka.
Tak?
Chyba go znalazłem.
Co? Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia. Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci. Teraz mam kłopot.
Jaki?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jaki problem?
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. To się już nie powtórzy.
Myślałem, że to się skończyło.
No to będziesz zarabiał więcej hajsu i oddasz hajs. W sumie widzę same zalety
Nie powinieneś...
To nie mój problem.
tego, co cię spotkało. Wiecie co? Tak się zastanawiam, co chcę teraz zrobić.
Mam już dość tej paplaniny.
Czy ja chcę trochę pobiegać po chatę i pokradać tych typów? Skradanie by mi się do tego przydało. Mam parę wytrychów. Jak się w ogóle skradać? Czy ja mam takie coś jak skradanie? Na pewno mam. Skradanie się. A albo ne, lewy num. Numpad. Może ja sam ustawię co? To jest chyba najlepsze wyjście. No, kurwa, k jak skolopendra. K. K.
Nie chciałbym teraz być w jego
A, nie umiem się skradać jeszcze, okej, I see. Ale to nic nie szkodzi. To nic nie szkodzi. Opierdolimy Skatiemu chatę. To jest dobry pomysł, patrzcie. Dobra, wczytaj. Ciekawe, czy Skati tam ma. Prawo, prawo, prawo. Dobra, prawo, prawo, lewo. Prawo, prawo, lewo, lewo. Stawiam.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Prawo, prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Dobra.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Prawo, prawo, lewo, prawo. Uuu, boi, patelnia. No to niezła patelnia. Brzytwa, brzytwa też się przyda. Bryłki rudy też się przydadzą. Dobra, trzeba tu pobiegać i pookradać tych kurwa wszystkich ludzików.
Bo jak mnie to nie dotyczy.
To jest najłatwiejszy dochód na początku Gothica, tak mi się wydaje.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Cześć Hati, opierdoliłem ci chatę.
Kati. Dobra. To też nikt tu nie widział, więc save'ik taktyczny. Prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, już mamy trzy. Prawo, lewo, prawo, prawo. Spróbujemy. Prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo. Okej. Szybko poszło. Prawo, lewo, prawo, lewo. I hajs leci jak dziki, słuchajcie. Jeszcze zaraz opierdzielimy kogoś innego, sprzedamy mu jakieś niepotrzebne rzeczy. To jest biznes, to jest biznes. Parara, pa, parara, pa. Nie ma hejty.
To nie mój problem.
To się już nie powtórzy.
O kurwa, dobra. Będzie ciężko. Coś mi się tak zdaje. A że to są podstawy lewo, lewo, prawo, prawo.
Myślałem, że to się już...
Lewo, lewo, prawo, lewo. Spoko. Leci bardzo ładnie. Lewo, lewo, prawo, lewo. Let's go, boy.
Ja tam się nie mieszam.
Pogadajmy.
Diabeł złodziej.
Hej ty!
Co tam?
Nie masz tu czego szukać. Spadaj! Przepuść mnie!
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty będziesz się do mnie teraz przypierdalał? Nie.
Nie chciałem być tego. Przepuść mnie!
Nikt mnie nie złapał na tym, że was okradałem. I ile mamy bryłek rudy teraz? Zobaczmy.
Głupota.
I trochę mamy rzeczy na sprzedaż. siedemdziesiąt trzy bryłki rudy i w chuj rzeczy na sprzedaż.
To się chyba nigdy nie skończy.
Więc ideolo.
Ja tam się nie mieszam.
A te brzytwy sobie posprzedajemy. Siema cień.
Zapewne masz rację.
He, szybko się uczysz.
Dzięki, dzięki.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
O, tu jest jakaś skrzynia do otwarcia. No jest beczka. Już myślałem, że to skrzy... Krzy... Skrzynia. Wejdźmy na górę. Albo nie, zejdźmy. Zejdźmy tutaj i zejdźmy do tych kopaczy, tam gdzie byliśmy wcześniej. Najlepiej jakbyśmy mieli skradanie, wtedy ja bym mógł ich opierdalać jak chcę w sumie. Pa...
Pewnie.
Pa...
To nie było zbyt mądre.
Hej, ty!
Zauważył.
Zapewne masz rację.
<laughs>
Twoje szczęście!
No, dzięki, dzięki.
Ja tam się nie mieszam.
O kurwa, ty jesteś w chacie, dobra.
Mądra decyzja.
To nie ma sensu, jak ty jesteś w chacie, rzeczywiście.
To się chyba...
To się już nie powtórzy.
Mam już dosyć tej
Czekaj, lepiej się w nic nie...
To się chyba nigdy nie skończy.
Okej. Tu mnie nikt nie widzi.
Nie powinieneś wierzyć.
O kurwa, za pierwszym razem. Nice.
Skończ tę paplaninę, co?
Dobra. Uciekamy.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Mam już dość.
Idealnie. <laughs>
Hej, ty!
Dobra, skapnął się. No w sumie się nie dziwię.
Twoje szczęście!
Hej! Nie masz tu czego szukać.
Dobra, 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 dobra. Pierdol, pierdol. Ja znam swoje. To jest składzik kurwa tego.
Nie chciałbym być teraz
O kurwa, wczytaj. Nie spodziewałem się, że to będę mógł ten... O Jezus, tutaj nie pamiętam. Otworzyłem to za pierwszym razem. A dobra, prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, lewo, lewo, prawo. Spoko, jeszcze raz. Wyłazimy ze wszystkim. Spoko, taki odcinek na kradzenie sobie zrobimy. Yy, zbierzemy lepsze rzeczy, będziemy mieli większy, więcej hajsu, bardzo mi się to podoba. Save'ik taktyczny. Tutaj do fiska chaty nie wejdę, ale będę mógł w stanie tutaj dojść. Hop. Lewo, prawo, prawo, lewo. Idealnie. O kurwa. Zamknijmy sobie drzwi. Oh boy! Save'ik! Dostaliśmy się do schowka w ogóle.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
A za mały level otwierania skrzynków mamy. Tutaj też. Mamy za mały level otwierania skrzynek? F dziewięć. Przybyłby się złodziej, złodziejski fach by nam się przydał w takim razie. F pięć. Kurwa.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Prawo, lewo, lewo, prawo.
W dzisiejszych czasach
Skurwilka. Uuu, a, uuu, ile golda! Mm, mama sita! Boi!
Wiedziałem, że będą kłopoty.
O, tutaj będzie już ciężej. O nie, kurwa. Prawo, lewo, lewo, prawo tam było.
Będę dalej słuchał tej paplaniny.
Prawo, lewo, lewo, prawo. Wszystko mamy, gościu! Sejwik.
To nie mój problem.
Tutaj się zaczyna od lewego. Lewo, prawo. Okej. Dobra, lewo, lewo. Lewo, lewo, prawo stawiam, bo raczej nie będzie dwóch pod rząd. Znaczy trzech pod rząd. Nie, tą skrzynkę otworzyliśmy. Lewo, lewo, prawo. Lewo, lewo, lewo. A jednak.
To nie mój problem.
Lewo, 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 prawo. Lewo, lewo. A, jelu, oj, boy! Uuu, ile itemów! Oj, nice, dajo. Idealnie, jeszcze dwie duże skrzyneczki mamy do otwarcia, słuchajcie. Tam już otwierałem, tak? Dobra, co ja robię?
To nie mój problem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uj, profesjonale złodziei, diabeł.
Ziarno prawdy.
Hop, podejdź bliżej. Prawo. <laughs> Aj, kurde. Ale spoko, damy sobie radę. Zobaczmy, co w tej będzie.
Od razu wiedziałem, że będą. Jednak ziarno
Lewo, lewo. Aj, lewo, prawo, lewo. Stawiam. Patrzymy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Hop. Lewo, prawo, lewo, lewo. Lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, prawo. Wszystko na jednym wytrychu. Całą wioskę, kurwa, na jednym wytrychu zrobimy. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Okej, co to jest? Wino. Mm-hmm.
Lepiej się do tego nie mieszać.
U Jezus, człowieku, co mamy to za rzecz? O stary. Nie, najpierw sejwik.
To się już nie powtórzy.
Lewo. Chyba trzeba zacząć od początku. Dobra, wczytajmy, bo to znaczy, że nam zaraz pierdolnie ten. Znaczy nie jedną w ogóle.
To się już nie powtórzy.
Tetris, to jest dziwne. Prawo. Okej. Prawo, prawo, lewo. Spojrzymy tak.
To się już nie powtórzy.
Prawo, prawo, lewo. Prawo, prawo, prawo. Prawo, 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 lewo. Cztery razy już pod rząd na pewno nie będzie. No nie chcę mi się wierzyć. Prawo, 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 lewo. No.
Co za...
Ile mikstur, ja pierdykam, jakie rzeczy. Przecież my teraz sobie ten strój kopacza to kupimy za darmo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Easy boy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Zamykamy. Ile mamy rzeczy teraz? Ile mamy bryłek rudy w ogóle? Bryłek rudy to może nie, ale mam od cholery tych napoi i tego wszystkiego. Patrzcie, o Jezu, aż się dusza cieszy. Ua, let's go boy. O panie!
Nie mój problem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
jedenaście patelni, to ostrze mamy. Spoko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Rtęć, kubków od cholery, od chuja kubków. Chodź tu, Fisku, teraz możemy zagadać do ciebie.
Nie mój problem.
Fisku, tygrysku. Czekaj.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Wiedziałem, że będą kłopoty. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
dziesięć siły wymaganej i dwadzieścia ataku. Ząb kopacza.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jestem w stanie ogarnąć taką wartość.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Myślę na spokojnie. sto sześćdziesiąt. Guys, we can do this. Może talerzyk śniący piękny.
To się już więcej nie...
Proszę bardzo, wszystkie. Może skórę wilka, proszę bardzo. Może skórę cieniostwora.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Coś mówi, że to będzie fajne i dlatego sobie to zostawię. Może to.
To nie mój problem.
Może dwanaście patelni. <laughs> Może brzytewki dla pana.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Widzę, że pan lubi takie rzeczy. Fragment pancerza pełzacza. Może taką pe- pełzaczową rzecz sobie pan weźmie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
I... O nie, guj. Oddaj mi rzeczy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Skończyło już dawno temu.
Najlepiej jakby był w stanie go pierdolić z tego wszystkiego.
Jeśli myślisz, że...
Tak.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. To się już nie powtórzy.
Hmm. E, artefakty, magia, pancerz. Gdzie to jest? Where is ruda? Jest broń?
Zawsze to samo. Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Tutaj na górze gdzieś powinno być. Tu jest ruda, tylko się zjebała. Nie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy nie zmieni.
O, jest ruda, dobra. Do stu sześćdziesięciu spróbujmy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No najlepszy ząb kopacza. No to bierzemy to. Oczywiście, że tak. Gościu.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Może.
Przyjmij. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Teraz mogę sprzedać tam siekierkę.
Co za gówno.
A, dobra. Zrobimy inaczej.
Jeśli myślisz, że...
Nie mój problem.
Załóżmy sobie ząb kopacza. Chodź tu, Fisku.
Głupota.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Sprzedajmy sobie to. I dorzućmy po prostu rudę, bo ja nic od ciebie więcej nie potrzebuję.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Kurwa.
Ludzie zawsze gadają.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Przyjmij. Dziękuję bardzo, do widzenia. I mamy zajebisty mieczyk. Bardzo mi się to podoba i moi drodzy, to będzie idealne zwieńczenie odcinka, słuchajcie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Idealne zwieńczenie odcinka. W następnym odcinku jeszcze sobie pokradniemy trochę w tym obozie, żeby zebrać jakieś lepsze kół. Ja bym się dostał w nocy do chaty ee, Fiska, żeby
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
zobaczyć, jak to będzie, jak to będzie się działo. Także ja sobie autosejwuję, a wy trzymajcie się i pamiętajcie o taktycznym lajku w górę dla zasięgu. I widzimy się w kolejnym odcinku z Gothica jeden, także siemano, hej.
To się już nie powtórzy.